No to witamy w naszym let's playu o nazwie...
Jaką by tu nazwę dać?
O Boże.
Przygody w Minecraft. Albo z Minecraft. Nie wiem, nie pamiętam.
Jaka będzie wolna.
Dobra, to zobaczycie w opisie filmiku.
Dobra.
Albo tam w nazwie.
No w nazwie zobaczycie. Tu na razie wlaziliśmy na serwer i zbudowaliśmy mur. Tyle.
Tak, super mocny mur. Jak widzę tutaj żadnych drzew.
Co? Widzisz?
Nie widzę żadnych drzew.
No ja też. A i tu mamy latający klocek trawy, taki natur.
Widzę drzewa, chodź.
O, ui, gdzie? Bo nie widzę.
Tam.
I w następnym odcinku, czyli drugim.
Tam będzie z nami nasza koleżanka Naf.
No właśnie.
Płyniemy, płyniemy, płyniemy.
Jej. A ja mam fajny skin?
No ale wiesz, taki przygodowy.
No fajnie. Ty też.
Taki Beard Girls. Ja sobie wezmę F5 za respekta.
Ej, czekaj, czekaj. Ej, zahamuj. Zahamuj.
Co?
Bo ja chciałem trzcinę. <laughs>
Ja nie potrzebuję. Grzyby, ja chcę grzyby. Na grzybową. Ty, patrz, kolejny bóg, latająca wyspa.
Gdzie?
Tam. O nie, miałem niezaładowaną mapę.
Też miałem. Ale teraz tak. Ale mają podobno wyjść takie większy limit wysokości ma być i mają być latające wyspy.
Dobra, ja tu zbieram brzozę.
No ja brzozę zbieram.
Chyba nie.
Ja tam zbieram brzozę tą.
Jak wysokie te brzozy.
No. Do widzów. Z góry przepraszam, jeśli będzie jakiś tam moment, w którym po prostu skończy się filmik i najprawdopodobniej wyjdzie trochę później druga część. Albo któraś tam druga, bo następna. W takim razie, jeśli takie coś się zdarzy, to znaczy, że odcinek był za długi, czyli ponad 15 minut albo trochę za długi i mi się nie chciało przesyłać. Oczywiście jutro rano, czyli 18 lipca już zacznę przesyłać. Co się stało?
Co się stało?
To nic się nie stało, o co chodzi?
Nic, nic. No i w takim razie, no to taka przerwa, no to przepraszam za takie niespodziewane przerwy. Tak jak w tym naszym wcześniejszym let's playu z kolegami, Przygody na wyspie z House'em, który ze mną jest teraz.
Siema.
<laughs> Ej, no ja też, cześć, bo się nie przywitaliśmy.
Patrz, co mam, chodź tu.
Czekaj, bo wyrąbię to drzewo. No to tak
Ja mam coś dla ciebie.
Co?
Chodź tu, chodź tu.
No idę, idę, tylko wyrąbię.
Chodź tam.
Gdzie ty?
Tutaj, no.
No fuck.
Siekierę mam.
Ła, straszne. O, ja też mam.
Dałem ci.
A ty zrobiłeś, czy...
Zrobiłem.
No to dobrze. Ale... A, no dobra, spoko.
Cobblestone wykopałem tam, gdzie jest crafting box, jakby nie było, nie? Żeby nie jakieś cheaty albo coś.
No.
Cheaty są złe.
No, cheaty są bardzo złe. Cheaty są dla cheaterów.
Tak. A cheaterzy są źli. Trzeba ich pilnować.
Bo używa. No właśnie.
Pan Herobrine. <laughs> Herobrine jest cheaterem. Bo on miał fajne białe oczy.
No to fajnie. A
O, ostatnie drzewo.
ja zawsze myślałem, że te białe oczy to są okulary.
Yeah. Dobra, chodź, już wystarczy. Chodź, wystarczy tego.
Ja mam pomysł na mój domek. Czy na nasz domek.
Mój domek? Nasz domek.
<laughs>
Nie, ja będę mieszkał z nas, tak, ja będę mieszkał z nas. A i co?
Gdzie ty będziesz mieszkał?
Prawda? Z nas.
Aha. No to ja będę sam mieszkał. A gdzie ty jesteś? Ale co wy tam będziecie robić?
No. Mieszkać. <laughs>
<laughs> Dobra, coś mi się skojarzyło, ale dobra. <laughs>
Ja nie mogę. O, widzę jaskinia. O, węgiel. Ui, to o Jezu, ile węgla. O Jezu. A sobie zrobię kamiennego kilofa. Tak, ale nie mam kamienia. Chodź tu, chodź tu, o tu. O, jesteś.
Czekaj, rozwalę to siekierą.
Nie, bo szkoda tego. Ja już robię kilofa.
Kurczę, nie mam... Ej, no weź mi daj. Albo nie. Ej, ale kurde!
Ja ci dam, ja ci dam.
No ale co mi dasz? Ej, moje drewno, moje drewno! Jest.
Dam ci węgla, podzielimy się na pół.
Dobra.
Bo tu widzę, że dużo węgla.
To ja poszukam jeszcze w tym.
Ja tam widzę, tam jest jeszcze więcej węgla. Nie, to gravel był.
Okay.
Bo ja chyba już widzę pierwsze miejsce na przetrwanie.
Aha, ja też je widzę.
To jest jaskinia, nie?
No, takie, ale takie fajne, bo taka równa ściana.
Mam 9, to ja ci dam 5.
Ej!
Gościu, ej, chodź zobacz to.
Czekaj, już tylko muszę zabrać mojego...
Ta jaskinia jest tak...
Albo nie. Na razie nie biorę. Co tam jest?
Chodź tu, chodź tu, do mnie, do mnie. Tu zobaczymy, czy... O, tu jest węgiel. Tu jest węgiel. Tu, no tam.
Gdzie węgiel? O, węgiel. Kopaj węgiel. Ej, kto mnie walnął?
Ja ci nie walnąłem.
Ale chciałeś. Mięsko.
No.
O, dzięki.
Zatkałem ci... Nie, nie zatkałem.
No właśnie, nie zatkałem. Zły. Zły człowiek.
<laughs>
Kurde, węgla mam już.
Sorry, że tam...
Już mam, poczekaj, wiesz ile?
Ile?
27.
A wziąłeś ten... O, to ja idę wziąć...
Crafting boxa.
No właśnie. Bo zapomniałem.
Crafting table się mówiło kiedyś. Kiedyś nie było crafting boxu, tylko crafting table.
No to ja będę mówił <laughs> warsztat.
Żywotwórstwo.
<laughs> Czekaj, tylko zrobię sobie kamienne przedmioty.
Uuu, ale mam węgiela. 35.
Wągla.
Człowieku, 37 węgla. A zaczęliśmy ile? 10, nie, 10 minut temu. 2 minuty.
<laughs> Albo 4, nie wiem.
O, ej, czemu tu postawiłeś drewno?
No, żeby ci zablokować wodę.
Teraz musiałem je zabrać. Chodź. Chodź, widzę, tam jest taka fajna jaskinia.
Ale patrz jaka równa.
Czekaj.
Ej, czekaj, ale...
Masz tu węgiel, masz tu węgiel.
Gdzie ty jesteś?
Jest, jest.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, hello, podskocz.
Aha.
Jesteś szczęśliwy? To podskocz. Ui.
Ej!
Co?
Ty miałeś 36 węgla?
37. Dużo, nie?
No.
Zrobię pochodnie.
No ja zrobiłem.
Robię, to ja nie robię. Szkoda węgla. O, i węgla.
Ej, chodź tu, chodź tu, tam jest węgla.
Kopaj, kopaj. Patrz na creepery są. Ogórki.
Boję się, ej. Broń mnie. A tam jest jeszcze jedna żyła węgla.
Żyła. Ale żyła. Jesteś żyła jak węgla.
I mam już 12 widzów na YouTubie.
Uuu. Ale mam tak widzów.
Będziemy sławni.
Tak. Może nie za 5 lat będziemy mieli tyle, co CTSG teraz.
Tak? <laughs> On będzie miał... Ej, chodź, tu jeszcze jest węgiel.
No i to kogo to ja jestem?
<laughs>
Ja tylko powsta, żeby zrobić ścianę.
Koparka. Kurde, ale tu jest jaskinia w ogóle.
Ale nie kopię jej, bo... Albo...